No siema, miałem wam nagrać jak cofam i sobie zapomniałem znowu. Ale wcofałem w doczek. O, o, o. Strasznie wąsko tam jest. Ale jedziemy. <laughs> Zaraz dupnie. Nie popatrzyłem, jaka wysokość jest tych gum. Dobiło. Sprawdzimy to, jak to wygląda. A tu jest chujowo, bo już koń jest nie, nierówno z tym. Klina trzeba podłożyć. I zaraz pójdziemy z drugiej strony jeszcze zobaczymy, jak to sytuacja. Jak to sytuacja się ma. O kurde. <laughs> Kurwa, nic już nie poprawiał. Jest dobrze. <laughs> Dobra. Patrzcie się, jak tu mało miejsca jest. I z drugiej strony tak samo. Trzeba uważać, żeby nie pociąć kurwa opon. Jak jedziesz takie coś, to później opony przecięte. Dobra, biorę papiery i zadupczam na magazyn. Dzisiaj mamy taki nietypowy załaduneczek, bo wieziemy podstawy wiatraków. Musimy to zabezpieczyć pasami. Dobrze. Tam są takie takie koruszka założone i są pasy zapięte, żeby się to trzymało. Tak to wygląda, więc działamy. Ciekawy transport dzisiaj. Jedziemy, proszę Państwa, <laughs> na rozładunek. No, jedziemy, jedziemy według mapki. Ja tam nie widzę, żeby tam jakaś budowa była. Budowa była po prawej stronie, ale mapka kieruje mnie na lewo. W ogóle ta mapa to jest jakaś lipa. Tu jest narysowane tylko kilka tych wiatraków, a tu już jest nastawiony full. Pełno ich jest. No i dobra, jedziemy według mapki, nie? Ale wydaje mi się, że to chyba nie tutaj. Że to trzeba było jechać w prawo. Kurwa, mam nadzieję, że jak coś, to będzie się gdzie zawrócić, bo... No bo jest chujowo troszeczkę. Bym tak powiedział. Warunki są bardzo ciekawe. Zasypane śniegiem jeszcze, kurwa. I ciekawe, co to będzie. A może dobrze będzie, zobaczymy. Jedziemy sobie powoli. Będziemy cofać chyba. Coś mi się kurwa wydaje, że będziemy cofać. Ale ślady ciężarówki są. Zobaczymy. Czy jakaś kostka jest? Matko bosko, ty może tu by zawrócił. A patrz, tutaj po chodniku poszedł nawet.
Dziękuję. Jeździłem już te pola, kuźwa, już byłem pod każdym wiatrakiem. Dramat. dziesiąta czterdzieści trzy. Mam informację, że jednak nie na jedynkę mamy to wieść wiatrak numer jeden, tylko wiatrak, wiatrak numer pięć. Popierdolone było w papierach i... No i taka sytuacja. Jedziemy pod wiatrak numer pięć. Mam nadzieję, że mnie tam ściągną. Nie będę nagrywał, bo pełno znaków jest, że zakaz fotografowania. Szkoda, bo bym to nagrał. No ale nie da się. Ciało. Siema Częstochowa. <laughs> Znowu kurwa nie zdążył załadować. Czekam do rana. Zobaczymy, zawsze coś warto się ruszyć niż siedzieć tylko w tej puszce. Może na jakąś szamkę zeskoczymy. Ostatnio sobie za dużo pozwalam. Cały czas jakieś restauracje. Coś ten, ale... No i tak. Tam się modlą. Tam idziemy, bo tam za... Idziemy, bo ładnie tam zachodzi słoneczko. Także Bartek Bezbożnik odwiedził Jasną Górę. Mówiłem zdrowaśkę, a jeszcze może wejdę tam. Nie wiem, się modlą, to zobaczymy.
Na pamięć, oto dzisiejszej młodzieży wzorce.
Autostrada śmierci.
Jeden z tych raperów na kokainę jest chory. Mistrzem świata w K jeden.
Brak kurwa pobocza.
Obok niego stoi byk, pozornie okastrony.
A tu chłopy walą kurwa.
Mężczyźni ją mitają, patrzą na nią jak na cudo, a wszyscy często tutaj bywamy.
O kurwa. Chłopaki lecą do domu, do domu. <laughs>